Siemaneczko. Słuchajcie, mamy Mazdę, taką fajną, gdzie olej ma dwa tysiące trzysta kilometrów przejechane. Poprzednim razem, jak zalewałem olej tutaj, czyli dwa tysiące trzysta kilometrów. O kurwa. A zaraz wam coś pokażę. <laughs> Dobra, temat ogarnięty. <laughs> Robiłem dwa razy płukankę. Czyli na starym oleju zalałem płukankę, czterdzieści minut chodził, zlana płukanka. Znowu dolany nowy olej, znowu od razu płukanka czterdzieści minut i zalany olej właściwy. Teraz ma samochód przejechany dwa i pół tysiąca kilometrów i jakieś osiem motogodzin na torze. Zalałem teraz płukankę tą, Forte, tak, lokowanie produktu, niech wam będzie, kurwa, że się sprzedałem, akurat tą zalałem. E, I zobaczymy, jaki jest efekt, bo olej powinien być czysty. Teoretycznie samochód ma tylko dwa i pół tysiąca kilometrów przejechane na podwójnej wcześniej robionej płukance, dwa razy robionej. No to lecimy do oleju. Żeby nie było, weźmy sobie papier. <laughs> No dobra. Zobaczcie, ile jeszcze ta płukanka w porównaniu z tekiem dwa tysiące wypłukała więcej syfu. Chyba że przez dwa i pół tysiąca kilometrów olej by się tak mocno zużył. W silniku benzynowym, to nie diesel, przypominam, benzynowy silnik. O kurwa. No nie sądziłem. Ja wam powiem, że ja nie sprzedałem się tej firmie Tek, <laughs> czy te ani Tek, ani Forte, tylko po prostu reklamuję, reklamuję. Pokazuję wam produkty, które działają. Tak samo jak narzędzia Neo są spoko, ale nie Torxy. Torxy są chujowe. Przepraszam, są słabe. Naprawdę, to robi robotę, kurna, no powiem wam szczerze, jestem w szoku w swoim aucie, gdzie robię co siedem tysięcy wymiany oleju i robię płukanki i nie sądziłem, że ta płukanka tyle jeszcze syfu wypłucze. Zawsze używałem Teka lub Liqui Moly, tu też był używany Tek i dwa i pół tysiąca kilometrów ma przejechany samochód na podwójnej płukance Teka, za każdym razem nowy filtr i tak dalej. I kurna, no coś w tym musi być, naprawdę, że to robi robotę. Nie sprzedaję wam gówna, bo po prostu wam mówię, co działa, tak? Fakt, że to jest droższa płukanka niż Tek, bo tam dziewięćdziesiąt chyba osiem czy dziewięć złotych kosztuje. Ale no kurwa działa, no. Nie wiem, jak te inne rzeczy, ten jakiś dodatek do oleju i tak dalej, no to dopiero testuję, tak? Potestuję i będę wam powiem wtedy, czy coś to faktycznie daje, że on mniej żre oleju, łatwiej odpala, czy mniejszą temperaturę trzyma tego oleju, tego nie wiem. Wiem, że płukanki naprawdę robią robotę. To wam po prostu polecam. Z czystego serca, no po prostu ja dla was zrobiłem test, tak? Także piszcie w komentarzach tutaj pod tym, tym, jakie płukanki mam jeszcze dla was przetestować. Ja wtedy napiszę do tej firmy, jeżeli się do mnie odezwą i dadzą kupić taki produkt, to po prostu go zakupię. Ewentualnie dadzą jedną na testy gratis, to fajnie, z nimi wtedy będzie, powiem, że jest gratis, a jak nie, że musiałem kupić, to po prostu kupię. Piszcie w komentarzach waszych faworytów i zrobimy taki, takie testy, takie filmiki nagram. Hej!